Teraz wszystko pięknie. <laughs> Weź sobie ją odpal, człowieku. Paliwo powinno być. Dobra, jedziemy zrobić testa. Także nowa Yamaha w moim posiadaniu. Y Z F czterysta pięćdziesiąt. Dobra ludziska, nie będę tutaj przedłużał. Żeby nie przedłużać tego filmu, przejdźmy do rzeczy. Jako tako Yamaha Y Z F czterysta pięćdziesiąt mojego kumpla. Yy, przywiózł mi ją na serwis. Serwis, żebym ją przeglądnął, popatrzył, co jest nie tak, bo będzie ją sprzedawał, także, także tutaj ludziska, e, będzie motorek do sprzedania. No ogólnie co tutaj jest w niej nie tak? E, pierwsze co, to mówił mi, że coś jest sprzęgłem. No i co się okazało, że sprzęgło się ślizga. No to oczywiście, e, zakupimy nowe tarcze, e, prawdopodobnie z, przed-, z przekładkami. Jeszcze nie wiem, jakie tam są zestawy. Nie wiem, jakie tam są zestawy do kupienia, jeszcze nie patrzyłem w sumie. Co więcej, to takie rzeczy do porobienia, jakim jest stopka tutaj, która podpiera motorek. E, następnie włącznik, wyłącznik, bo on nie działa. Nie wiem, czy on jest zepsuty, czy po prostu jest tam coś zepsute, e, gdzie on jest podłączony. Nie wiem, to trzeba będzie rozebrać i przejrzeć i popatrzeć.
No i co? Serwisówka oleju, czyli wymiana. Wymiana oleju, takie rzeczy. Luzy zaworowe do sprawdzenia. Coś, coś po prostu takie rzeczy ogólnie do przejrzenia, nie? I ogólnie to, e, co mogę powiedzieć, no jest maszyna mocna. Można powiedzieć, że dużo, dużo mocniejsza od mojej, ale ja jeszcze swojej nie cisnąłem na maksa, także jeszcze nie jestem pewny co i jak. Tutaj kurde, ten gaźnik jeszcze coś tam do popatrzenia chyba, ale to się okaże. Na świecę popatrzymy. Pojedziemy na spokojnie, bo przed chwilą go dokładnie umyłem, żeby mieć tutaj, e, jakby to powiedzieć, czyste ręce przy robocie. Dlatego nie chcę tutaj przy błocie za bardzo szarżować, żeby kurde go nie uwalić od nowa, nie? Dlatego na spokojnie sobie pojeździmy. No i myślę, że filmik wleci akurat z tutaj z wymiany tarcz sprzęgłowych, więc zobaczycie co i jak. Jest bestia. Na koło wstaje bezproblemowo.
Strasznie z wydechu strzela, trzeba będzie popatrzeć nad uszczelką pod kolektorem. Dobra, zwijam na chatę, bo sobota, weekend jest. Trzeba coś dziabnąć.